Witamy w naszym ksiąskim sztabie w bibliotece w Książu Wielkopolskim. Słuchajcie, dużo zestawów. Allegro działa, klikajcie do godziny 22.
22.
Kończymy o 22 aukcję. I teraz pokażemy Wam zestaw numer 1. A w zestawie numer 1
Okularki, słuchajcie, już zakładamy.
przytrzymam, przytrzymam.
W miarę pasują. I uwaga, podpis Jurka, oryginał. To dla Was.
Słuchajcie, mega fajna rzecz, topowa rzecz. I w tym zestawie bardzo ważnym elementem i tradycją dla Książa Wielkopolskiego jest co? Piękne, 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 o, złote serce.
Uwaga, złote serce.
I słuchajcie, złote serce ma grawer WOŚP 221, 2021 rok, bo tak właśnie dzisiaj gramy na rzecz WOŚP-u. Słuchajcie, jeszcze oczywiście mega dużo fajnych rzeczy, gadżetów, wszystkie szczegóły na Allegro, na Facebooku i na stronie internetowej Centrum Kultury.
Gadżety.
A my tymczasem, halo, są wolontariusze kolejni, zapraszamy. O, jaka duża grupa. Witamy Was, witamy wolontariuszy. Witamy, witamy, wejdźcie, wejdźcie, chodźcie.
Chodźcie do nas.
No i jak się kwestowało?
Sprawdzamy puchy. Ale ciężko.
Dobrze. Ciężkie, tak?
Ciężko, ciężko.
Dobrze, powiedzcie, jakie miejscowości zwiedziliście dzisiaj w Książu?
Lewo książkowo zaborowo.
Gogolewo, Chrząstowo, Zaborowo i pewnie jeszcze Książ Wielkopolski, ulicę Książa oczywiście.
Tak właśnie.
Słuchajcie, no dobrze. Bardzo Wam dziękujemy za to, że graliście, że dzisiaj z nami jesteście, że to 29. finał. Widzimy się pewnie na Światełku do Nieba online, bo takie dzisiaj również będzie. Bardzo dziękujemy za to, że kwestowaliście i co? Machamy się, ma! To znowu my, co tu się dzieje w tej bibliotece dzisiaj?
Siema!
WOŚP gra cały czas, szaleje, szaleje i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Wasze serca jeszcze są otwarte, bo do 22 trwają aukcje na Allegro. A my teraz przypomnimy Wam o zestawie numer 2. Przed chwilą mówiliśmy o zestawie numer 1 i tam serduszko i wszystkie gadżety już kosztują chyba ponad 1700 zł. A teraz jesteśmy przy zestawie numer 2. Mam nadzieję, że nasze łączenie spowoduje, że zaczarujemy tą kwotę na wyższą. Tomek, co tutaj mamy?
Voucher, 2 godziny strzelania w Pokrzywnicy, kochani.
ESA Włościejewki zaprasza. Jeszcze strzelamy w Pokrzywnicy, w największej w Europie strzelnicy. Słuchajcie, mega fajna rzecz dla fanów militarnych przygód. Zapraszamy. A teraz kolejna niespodzianka. Jest z nami kolejny gość. Zapraszamy. Halo, halo, zapraszamy. Słuchajcie, witam. Jest teraz z nami przedstawicielka Radosnego Malucha, czyli żłobka i przedszkola też, tak? W Książu Wielkopolskim. Ciocia. Jest z nami ciocia, słuchajcie. Ciocia ma puszkę. Ciocia biegnie po puszkę. Ciocia biegnie po puszkę i zaraz zobaczymy, co tam w tej puszce.
Ciocia, leć.
Czy coś tam dzwoni, czy jest ciężka, czy nie jest ciężka. Tomek, sprawdzaj.
Ale papiórku.
Pięknie.
No, tu się chyba coś zadzieje, tak, jest fajna puszka, bardzo ciężka i dużo się chyba w niej wydarzyło, ale tak naprawdę powiedzcie, co się działo. Powiedz, co tam się wydarzyło, że ona jest taka ciężka.
W czwartek i w piątek mieliśmy zorganizowaną w żłobku akcję sprzedaży naszych rękodzieł, czyli wszystkie ciocie wzięły się do pracy i sprzedawaliśmy.
Super.
Rodzice bardzo chętnie w tym wzięli udział, a dziś morsowaliśmy na Jarosławkach. Przyszła bardzo duża liczba osób zaprzyjaźnionych z nami i tą puszkę wypełniły do pełna.
I co robiliście? No dobrze, ale co robiliście w tych Jarosławkach?
Rozgrzewaliśmy się i do wody.
I do wody, słuchajcie, szalone morsy.
Cia.
Co się dzisiaj w tych Jarosławkach działo? My oczywiście otworzyliśmy szlabany dla kulturalnych i wośpowych orkiestrowych morsów. I między innymi tutaj jeden z morsów, który może się przyglądał, a może morsował, nie wiadomo, kibicował.
Tak, tak, kibicował.
Słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy. Podbijamy zestaw numer 2 tymczasem. ESA Security Włościjówki, dużo wośpowych gadżetów, między innymi która z tych koszulek, słuchajcie, do zobaczenia w takim razie w sieci, za chwilę się będziemy znowu.
Z wami łączy.
Słuchajcie, to znowu my, wita Ksiąski Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy dalej, znowu się z Wami łączymy, bo cały czas przychodzą do nas wolontariusze, którzy kwestowali dzisiaj w Książu Wielkopolskim, na terenie wiosek, na terenie miasta. Słuchajcie, ale zanim jeszcze zaprosimy wolontariuszy, to co? To pokażemy Wam, co mamy w zestawie numer 3.
Zestaw numer 3.
Oprócz tego, że są gadżety wośpowe, to co? Co tam, Tomek, trzymasz?
Płyta Big Cyc. Byli w Książu kiedyś.
Byli, było bardzo fajnie na Dniach Książa. Pamiętasz, Tomek, też byłeś?
Pamiętam.
No właśnie, tak, ja też byłam, było super.
Dużo pamiętam.
Słuchajcie, oprócz tego możecie sobie muzykę Big Cyca posłuchać gdzie? W Gogolewie. A w Gogolewie to ten voucher, jeżeli go wylosujecie, wylicytujecie, przepraszam, na Allegro, no to co? No to będziecie mieli niesamowitą okazję, aby być w Gogolewie chyba na jedną noc, ale to aż dwie osoby. Będzie bardzo fajnie, romantycznie i super.
Romantyczną.
Zapraszamy do Gogolewa, niesamowite miejsce na mapie gminy Książ Wielkopolski. I to wszystko w zestawie numer 3, słuchajcie.
3.
A tymczasem witamy kolejnych wolontariuszy. Zapraszamy.
Chodźcie do nas.
Zapraszamy, zapraszamy. I co tu mamy w tych puszkach? Ciężko? Wojtek?
Sprawdzamy.
Jest ciężko.
Jest ciężko?
O, pięknie.
O, dobra, to powiedzcie, gdzie byliście?
Książu.
Książu. Książu, miasto Książ dzisiaj należało do Was, między innymi do Was. Słuchajcie, dobra. No to słuchajcie, o godzinie 20 światełko do nieba i nasi wolontariusze, a tymczasem my dziękujemy Wam za to, że nas wspieraliście i gramy oczywiście do końca świata jeden dzień dłużej.
Dłużej.
Mamy nadzieję, że Państwo również. Siema!
Myślę, że będziemy dzisiaj się z Wami bardzo często łączyć. Słuchajcie, nasz książki sztab naprawdę ma bardzo dużo dla Was propozycji. Grajcie z nami, oczywiście wrzucając do puszek, ale przede wszystkim jeszcze możecie klikać do godziny 22 na Allegro, tam nasze aukcje WOŚP. I tym razem mamy zestaw numer 4, a w zestawie numer 4 oprócz gadżetów WOŚP-u super puzzle Pol and Rogi.
4. Puzzle.
Jeżeli nie, no właśnie, jeżeli nie byliście, możecie chociaż ułożyć puzzle i wybrać się w kolejnych latach, oczywiście, jeżeli będzie to możliwe.
Sam chciałbym.
I oczywiście hitem tego zestawu jest pływ kajakowy, Nowe Miasto Gogolewo.
Gogolewo.
On teraz jest jakieś 400 chyba 50 zł.
Pięknie.
No mam nadzieję, że pójdzie więcej, nie Tomek?
Pięknie.
No, mam nadzieję. Słuchajcie, do 22 klikajcie. A tymczasem witamy kolejnego wolontariusza. Jest z nami Mateusz. Chodź Mateusz. Chodź, chodź. Zobaczymy, czy masz ciężką puszkę.
Chodź, Mati.
Ciężka?
Tak w miarę.
No, o, ciężka jest. Słuchajcie, jest ciężka puszka. Gdzie kwestowałeś dzisiaj?
W kościele w Włościejewkach i na Włosiewic.
Dobra, Włościejewki, Włościewice, to ta puszka, słuchajcie. I Mariusz, a tymczasem zobaczcie, jest z nami ktoś jeszcze. Dzień dobry, chcieliby
O, chodźcie do nas.
Dobry.
Państwo wrzucić do puszki?
Tak, tak, tak.
No dobra, Mateusz, no to kwestujemy dalej. Kwestujemy, kwestujemy. No i super, dziękujemy Wam bardzo za to, że wspieracie Wielką Orkiestrę. Wejdzie?
I uwaga, tu macie.
Wejdzie, tak, jeszcze.
Wejdzie.
Proszę bardzo, trzymaj sobie.
No to wejdzie, kleimy serducho.
A my jeszcze podklejamy ci.
I odkleja, no to kieszeń.
Proszę bardzo.
<laughs> Proszę więcej, kółka i serduszka. Jak lubisz kółka, to może wytniecie, ale dzisiaj mamy serduszko.
O, wuja jeszcze jedno ci przykleić.
Okej, super.
Proszę bardzo.
A ja? A ja, żebyś nie widział, to ci Okej, super, bardzo Wam dziękujemy.
Ale masz super, nie? Dziękujemy.
Do zobaczenia, siema!
Siema!
Co? I witamy Was po raz kolejny. Książki Sztab, Wielka Orkiestra i nasze i Wasze gorące serca. Pokażemy Wam teraz zestaw numer 5.
5, numer 5.
Słuchajcie, gadżety zestawu numer 5, ale fajne jeszcze są dwa dodatkowe.
Termosik piękny, kubek termiczny.
Taki kubek termiczny z logo Wielkiej Orkiestry. No i hit tego zestawu to sesja fotograficzna, ale gdzie? W ceglarni. Zapraszamy Was. Teraz chyba ten zestaw jest za jakieś 300-400 zł mniej więcej. Mamy nadzieję, że go podbijecie i dużo, dużo więcej będzie kosztował. Pamiętajcie, do godziny trwają aukcje Allegro.
22.
A tymczasem witamy kolejnych naszych wolontariuszy.
Zapraszamy!
Witajcie
Chodźcie!
Dzień dobry, witamy.
wolontariusze. Dzień dobry. Witamy Was serdecznie. Słuchajcie, mogę zobaczyć, czy puszka jest ciężka.
Jasne.
No bardzo ciężka puszka.
Myślę, że ciężka.
Widać, że Marysia ma serduszko, to Marysia już wrzucała tutaj pieniążki do tej puszki. I w zamian za to obkleimy Marysię serduszkami. Jedziemy, Tomek.
Pięknie.
Dobrze, a ja zapytam się, gdzie dzisiaj kwestowaliście?
Proszę bardzo.
W Fałkowie Kościelnym.
Dobrze, tutaj jest jakby reprezentacja również Klubu Wolontariatu w Fałkowie Kościelnym w Szkole Podstawowej, więc dziękujemy za wsparcie naszej Wielkiej Orkiestry.
Ty sobie trzymaj jedno. Proszę bardzo.
Dziękujemy też Marysi, bo na pewno kwestowała razem z mamą. I co?
Proszę bardzo.
Super!
No ale ślicznie.
I słuchajcie, a Was zapraszamy do aukcji Allegro. Może jeszcze znajdziecie wolontariuszy. Nasza stacjonarna skarbonka, przepraszam, jest w tej chwili jeszcze w sklepie Vida Market na rynku. Cały czas możecie jeszcze dorzucać do e-skarbonki internetowej, więc zapraszamy, do zobaczenia, siema!
Siema!